Siemano wszystkim, ja jestem Saufcio. Witajcie już w drugim odcinku serii Glass Pirson, tak. Skończyliśmy ostatnio w moim domku i zaczynamy w moim domku. Miałam zrobić diamentowy kilof, żeby wykonać zadanie i wykopać obsydian. To zróbmy sobie diamentowy kilof. Jej! Dobra, zadanie wykonane. Może wykopmy sobie ten, chociaż to mogę poza odcinkiem zrobić, no ale nie wiem, może chociaż parę wykopiemy. I może dzisiaj w tym odcinku się wybierzemy na inną wyspę. Ale tego to jeszcze nie wiem. Dobra, okej. 4 myślę, że wykopię teraz. Bo wiem, że takie kopanie to jest troszeczkę nudne. I tak. No dobra. Jeszcze tylko jeden. Mamy 3. To jak stąd się wydostaniemy. A to spokojnie, nie ma problemu. Tylko tak, żeby mieliśmy troszeczkę tego kobla. To tutaj troszeczkę nakopmy, zobaczymy, czy coś tu w ogóle jest. Dobra. Okej, tutaj parkour. <laughs> Taki mały parkour. Mamy jeszcze dwa. A kurczę, przestraszyłeś mnie. O, węgiel, tak a propos. Węgiel, węgiel, węgiel. A tutaj może jeszcze być tak a propos. Nie, to chyba już nic nie ma. To jest taka mała kula. Dlatego, co to by miało być, szczerze nawet mówiąc. Nie, tu już chyba nic nie będzie. Dobra. Idziemy do naszego domku. Okej. Schowmy sobie tutaj nasze itemy i weźmy sobie tak. Żelazny kilof, żelazny kilof, żelazny to, skórzane to i jeszcze spodenki. Gdzie są spodenki? Okej. Dzisiaj mamy cały skórzany set i żelazny kilof i diamentowy i diamentowy. Chciałoby się żelazny kilof. Weźmy sobie troszeczkę jeszcze tutaj drewna. Chociaż po co nam teraz drewno? Drewno to sobie schowmy, bo jak spadniemy. No i kobel to najważniejsze. I idziemy na wyspę. A właśnie miałam się was zapytać, na jaką wyspę chcecie iść najpierw. Ale to trudno, to już następną wyspę będziecie decydować. To ja sam zadecyduję, na jaką pójdziemy. Ta myślałam, że pójdziemy, ale ta jest taka ciekawa i mamy nawet blisko do niej, to pójdziemy do niej, dobra. A tu jeszcze mamy bliziutko wyspę. Aha, to spoko, dobra. Mniejsza o to. Teraz idziemy do tamtej. <clears throat> No szybko nawet to idzie.
I pyk, i pyk, i pyk. I pyk, i pyk, i pyk, i pyk. Pyk, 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 pyk. O, już blisko. U, kokobinsy są. Hehe. I jak będziemy z powrotem szli, to zrobimy sobie, znaczy odznaczymy sobie zadanie z tymi skillowym diamentowym. No i może jeszcze, nie wiem, jakieś jest inne zadanie, które można będzie wykonać. Okej, wchodzimy. Tutaj schodki sobie takie prowizoryczne zrobię. Dobra. Okej, mamy. Dobra, jesteśmy. Widzę, że tu krówki są. Uuu, tu mamy spawnery. Tu można ładnie ekspiarka sobie zrobić. Ale one nie wiem, czy działają, z czego pająki. O kurczę. Muszę uważać. Tutaj troszeczkę zrobię, żeby nie przeszkadzało. I może tutaj zamknijmy to pomieszczenie. Okej. O, tu coś też jest. A może skrzynki jakieś się znajdą nawet? Ta kula jest troszeczkę większa chyba od tamtej, jak się nie mylę. Nie jestem pewien, ale w każdym razie wow. Takich fajnych tutaj cave'ów to się nie spodziewałem. Ale na pewno będzie trzeba tutaj to zabudować. Jak tylko przyjdę, to je wybiję, żeby one mi tu nie wychodziły. Bo tego bym nie chciał. A potem nie chcę zdedać dużo razy. Dlatego tutaj wszystko trzeba co do jednej dziurki zategować. Tutaj nie trzeba. Tutaj jeszcze zróbmy taki myk i taki, no i taki. No i najważniejsze to tutaj, bo one tu będą wychodziły. Tutaj, tu, tu, tu. To można wywalić, żeby one tam miały też gdzie się spełnić. No i okej, jeszcze tutaj to wywalimy, żeby nam to tu nie przeszkadzało. Jak tu będziemy przychodzić. Okej, jeszcze pajęczyny. Nawet można fajny ten tutaj, jak on się nazywał? <clears throat> Już nie pamiętam, ale w każdym razie fajny jest nawet ten blok. Można coś fajnego z niego zrobić w naszym domku, więc spoko. No, tutaj sobie troszeczkę powykopiemy tego wszystkiego. Mogłem sikierkę zrobić, no. Jak się przez... Krowy! A wy co? Chcecie do mnie sobie przyjść, tak? Zaraz spadniecie. No nie. Teraz masz przesra.
Rany, chciałam powiedzieć. Ale już nieważne. To ja może je tu powybijam, bo one będą mi uciekały, a i tak, i tak potrzebujemy skórę i trzcinę na enchant. Bo jak wiecie, w zadaniu było zenchantuj to na 30 level i zrób enchant bodajże. Okej, dobra, kokobinsy sobie pozbieramy. Zaraz, albo idę już po sikierkę. Jeszcze musimy zrobić farmę u nas, na naszej wyspie. Jak dzisiaj się jąkam. O, tu już jest pająk. Dobra, trzeba... O, to są te co... O kurde, już się robi ciemno. Dobra, ja stąd idę. O kurde. Hu, hu, hu. Dobra, szybko zamykamy. Ale pic. Dobra, robimy tu takie coś, żeby też łatwo potem nie spaść. O, już nam się kończy nawet cobblestone. Takie małe zabezpieczenie, żeby nie spaść, bo nie chcę tak łatwo potem tutaj zdedać z moimi itemkami. O, okej. Troszeczkę cobblestone'a na to poszło, ale i tak tutaj w tej... To nie jest skyblock, żeby potrzebny nam był cobblestone, bo na każdej praktycznie tutaj wyspie to jest troszeczkę cobblestone'a. Ja widzę, że tutaj jak już pójdziemy do jednej kuli, to potem nam będzie łatwiej do innych dojść, bo tu jest bliziutko od razu, tam też od razu jest i tutaj jest nawet kula bliziutko, więc nie ma problemu. No teraz rendering na krótki, żeby nie było lagów, ale w następnym odcinku to już będzie większy. Znaczy to będzie daleka, bo już nie będzie lagów, ponieważ teraz jeszcze wrzucam filmik jeden. Dlatego musiałam troszeczkę, żeby lagów nie mieliście. Ale już w następnym odcinku będzie daleka. I będzie spoczko. Czy ja tu chyba nawet nie byłem? Byłem tu, byłem, ale mi się zdaje, że coś tu jeszcze będzie. Musimy tu powykopać troszeczkę sobie kobla, bo potrzebujemy. I poczekamy, aż będzie dzień, ponieważ nam jest dużo potworków. <laughs> Może też odłożysz wszystkie swoje itemki. Tu jest coś ciekawie, tak bliziutko mam. Tak zapowiada się. Nice. Dobra. O, już nagrywam niecałe 10 minut. Dlatego zaraz będziemy kończyć ten odcinek. Niestety szybko to leci, dlatego Tak to jest, tak to bywa. Ale spokojnie, codziennie odcinek, więc to jest, nie ma problemu moim zdaniem. Też niektórzy nie lubią długich odcinków oglądać, a moim zdaniem jak codziennie będzie odcinek taki króciutki, to to jest dobre rozwiązanie. To jeszcze złoto mam, czemu go nie wykopałam, nie zauważyłam. O, i więcej złota. Tam się przepalało złoto, musimy zobaczyć. Muszę zobaczyć. Tak, mam 4 złota. A złoto nie wiem, co było potrzebne. Dobra, chowię wszystkie te itemki tutaj. I idziemy zobaczyć nasze zadania. Bo na pewno zrobiłem jedno zadanie z tym kilofem, ale nie wiem jak inne zadania. Dobra. O, mamy zadanie zniszczyć 14 spawnerów, a tam były spawnery, więc spoko. To też nie, to też gdzieś tu było. To będziemy robić w następnym odcinku, coś takiego. Albo to, albo to. Kowadło to za niedługo. To też za niedługo się zrobi. O, tu jest. Kilof diamentowy. Okej. No i to z takich tutaj zadań to już wszystko jest. Bo na razie nic takiego nie zrobiliśmy, to mamy takie łatwe zadanie, to możemy już zrobić. Zrób zegarek oraz kompas. No to idziemy to zrobić. Nie, nie możemy zrobić, nie mamy redstone'a. Zapomniałam. O kurde, a ty co się zbugowałaś? Wszyscy się zbugowaliście. Wyjdźcie sobie tak. Oj, tu się <laughs> zabiją. Biedne zwierzęta. Może... Kurde, co mnie bije? Kostek. Co? Dwa kostki. Oż kurde. Oż kurde, oż kurde. Oż kurde. O ty mendo ruska. Dobra. Kurde. Oż kurde. No trudno. Już pierwszy raz dedłem. Nie wiem, możecie mi napisać, żeby było... Nie wiem, jak to się dokładnie nazywa. Że jest pokazane ile razy dedłem. Coś tu, nie pamiętam, że jak to się nazywało, ale no coś takie coś było, to by się przydało nawet. <laughs> Ponieważ z moim tutaj skillem PvP, no to będzie dużo tych deadów trochę. Trzciny można dużo posadzić, ponieważ, tak jak wspominałem, nam się przyda do tego Enchantu Table. Table. To tego nie żałujemy. Trzeba wszędzie posadzić. I to z tego odcinka to już by było na tyle. Ja tu się może ubiorę. Nie, budki zostawiłem. No dobra, idziemy po buty. <laughs> No ale gdzie one są? Tu coś jest? Tu budki też będą. Okej, budki mam. No właśnie sobie tak poukładam to jak porządnie, bo nie lubię tak mieć jakoś porozrzucane. Idę odłożyć itemki do mojej skrzynki i kończę odcinek, tak.
Okej, dobra. Jeszcze się najem, dobra. Jeszcze się najemy. O, jeszcze złoto weźmiemy. Blok złota zresztą też mamy, więc spoko. Dobra. To było na tyle z tego krótkiego odcinka. Są odcinki krótkie, ale za to codziennie. Dzięki za oglądanie. Komentujcie, lajkujcie, jeżeli wam się to podoba, subskrybujcie, jeżeli chcecie dużo więcej i piszcie też w komentarzach, co o tym myślicie. No to cześć!